Siemanko, tutaj tak przedświątecznie madbad postanowił nagrać drugi odcinek z gierki The Stanley Parable. Mój głos troszeczkę tak szwankuje ze względu na chorobę, ale już praktycznie wyzdrowiałem, więc myślę, że dam radę, więc zapraszam na drugi odcinek. Dobra, no to zaczynamy drugi odcineczek naszej gry przedświątecznie, więc może będzie jakoś jeszcze ciekawiej. Na razie loading, jak zwykle pierwszy, najdłuższy z tego, co zauważyłem. Każdy następny jest taki dość krótki, tak trwa chwileczkę, a te są takie długie. Nie wiem, bym ładował sobie wszystkie możliwe solucje rozwiązania tej gry. Od razu wam mówię na samym początku, że jak za każdym razem będziemy zaczynać z tego samego miejsca, z biurka i tak jakbyśmy zaczynali od nowa gra, całkowicie od nowa. Wszystko będzie od początku, czyli i filmik ze Stanleyem, tak jak właśnie widzicie, ale go kliknę, żeby go nie było, gdyż my już go znamy.
This is the story.
Dobra, no to zaczynamy. Zapraszam jeszcze raz na odcinek i idziemy dalej.
All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
No tak, jak wiem, bo niby zostawili ten. Spróbuję w sumie tym razem pójść sobie na to całe zbiorowanie.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
The left. No dobra, no to pójdę w drzwi po lewej. Tędy nie szedłem nigdy. Patrzcie, tutaj też nie ma pracownika. To w ogóle każde drzwi to jest niby jakiś jeden pracownik. Okej, dobra.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
No zobaczymy. Może uda mi się znaleźć to rozwiązanie. Co tu mamy? Nic super nadzwyczajnego.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Nie, ja sobie pójdę na dół. Nie idę do szefa. To chodź do szefa. Kto jest taki mądry, chodzi do szefa, nie? Bez powodu. Jak podwyżkę się chce, to idzie się do szefa. Tak to się nie idzie. Po co? W jakim celu miałoby się iść do tego szefa?
But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished?
Ha, lubka.
His boss would think he was crazy.
Kręcę się w kółko. What the fuck?
And then something occurred to Stanley.
Ale
Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy.
zobaczymy, co wymyśli dla mnie narrator.
All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down?
No.
Why did doors close automatically behind him wherever he went?
Faktycznie, nie widzę nóg.
And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. <laughs> Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation.
No dobra, no okej, wstałem niedawno, co, ale to nie znaczy, że chyba śnię.
His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. And he thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So he imagined himself flying and began to gently float above the ground.
O, unoszę się!
Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared.
Unoszę się! Yeah! Ale jeszcze przez ścianę nie umiem chodzić. Pełny god mode nie działa.
It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid?
Wow.
And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head, one he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking?
I patrzcie, w ogóle przestałem latać. Wyszedłem z pokoju i już nie latam.
Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought.
No podobało mi się, jak latałem. Dajcie mi z powrotem latanie. Ja chcę latać.
And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream.
Może mu się znudzi, jak będę tak chodził w kółko i mi da coś innego.
How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life.
Ale on ora beret, nie? Że jeżeli mu się będzie wydawać, że on śpi, to nie będę ponosił odpowiedzialności za swoje czyny.
Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up.
Tak?
He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please, it's all I want. I want my apartment and my wife and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. I am okay.
No, jasne.
Na pewno.
Stanley began screaming. Please, someone wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be.
Jaka zmiana w ogóle kolorów, zauważyliście to?
Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I?
You are a Stanley.
And everything went black.
Aha. Szybko się zrobiło ciemno.
This is the story of a woman named Mariella.
Aha.
Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk.
Okaże się, że to Stanley.
And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy, this much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane.
Mhm.
I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better.
No jakby ktoś mi tak zaczął robić tak jak Stanleyowi, to bym pomyślał, że trochę jestem nienormalny, bo nie mogę swoimi myślami rządzić.
But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life.
Bo mi narrator tutaj mówi coś.
She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran.
No to się naprawdę przejęła moim losem. Popatrzyła się i odeszła sobie. No i cofnęło nas z powrotem do tego. Dość szybka była ta historia, więc dobra, i lećmy jeszcze raz. Jeszcze jedną historyjkę sobie zrobimy.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
Żeby nie było, bo taki dość krótki byłby to odcinek.
Stanley decided to go to the meeting room.
Dobra, no to idziemy jeszcze raz.
Perhaps he had simply missed a memo.
Teraz pójdziemy do szefa. Nie będziemy cykorami, pójdziemy do szefa. Pogadamy z nim, o ile będzie. Czyli tak, drzwi lewe.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Po schodach do góry. Dobra, idziemy tu. Lewo, prawo. Tu, przez ten.
Yet there was not a single person here either.
For the not getting fired.
Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
Fired. Aha, nie. Na razie to bym musiał znaleźć szefa.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
<laughs> Dobra. <clears throat> Dobra, idziemy. Schodami do góry. Dobra, mamy. Uuu, dzień dobry. Nice to meet you. How fine desk you have. Gdzie jest sekretarka?
Tutaj. O, dzień dobry. <laughs> No przynajmniej jakiś fajny ten stolik tak, ale telefony ma takie dość stare. Co ma za pismo? Business time. Dobra, niech sobie ma business time.
Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him.
No i właśnie, gdzie była sekretarka? Kto mi kawę zrobi?
What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845.
Uuu. 2, 8, 4, 5.
But of course, Stanley couldn't possibly have known this.
Dobra, zapamiętajmy. 2, 8, 4, 5. 2, 8, 4, 5. Dobra, jesteśmy. 2, 8, 4, 5.
Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck.
No, to było na pewno random, skoro znałem. Ale bądźmy pewni.
Amazing. He stepped into the newly opened passageway.
Uuu, jakie tajne przejście. On zapewne robi eksperymenty na ludziach. Co jest po prawej stronie? Wow. Aha. Ej. Ej. Ej, gdzie jestem? No. Red button, red button. Ja lubię czerwone guziki. Dobra, naciśnijmy czerwony guzik. Zamknijmy windę w stylu nowojorskim i przejedźmy się gdzieś na dół. Dobra, mamy loading, więc prawdopodobnie będzie następna lokalizacja, w której się znajdziemy. Zobaczymy, co w niej będzie ciekawego. Dobra, już jesteśmy z powrotem.
Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar.
Na wizji z Stanleyem.
It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job.
Widzimy go.
Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him?
No, też bym się spytał, co to moja praca ma w celu, skoro szef posiada...
This question would not go unanswered for long.
Skoro ma takie tajne przejście do jakiegoś laboratorium. <clears throat>
Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility.
O. Mind Control Facility. Mind Control Facility. No dobra, no to escape. Są święta, ja chcę prezent. Więc idę do przodu. Biurko z drzwiczkami.
The lights rose on an enormous room packed with television screens.
Zapalcie światło. Uuu, ej, to są moje telewizorki.
What horrible secret did this place hold?
Tam ostatnio byłem, tam na górze.
Stanley thought to himself.
A teraz jestem tu na dole.
Did he have the strength to find out?
Dobrze. O kurde. I nie posłałem narratora i teraz nie wiem, co mam zrobić.
To chyba jest mikrofalówka. To, a może i to nie jest mikrofalówka, tylko jakieś takie dziwne mini telewizorki. Co oni tu mają napisane na tym? Co? Simply Other, Boss, coś tam, coś tam, nie wiem. Dobra. Turn on the camera.
Now the monitors jumped to life, their true nature revealed.
Wow. Fired, ha! On jest zwolniony.
Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers.
A jednak nie. Albo?
The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing.
Taka inwigilacja, nie? Każdy kamer ma w swoim biurze. Ja byłem 427 z tego co pamiętam. To pomyślcie sobie, ilu ich wszystkich jest w tym biurze. Tam jeszcze na dole, patrzcie, tam na dole jeszcze nawet nie wszystkie telewizorki działają. Więc... Dobra. Push up the...
This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job?
No, tak bym też się wyobrażał. O, lift, którą wezwałem, już jest.
That his emotions had been manipulated to accept it blindly?
Z czerwonym światełkiem. Nie ma batona, ale światełko. No ej, ja w czerwonym miejscu lubię chodzić.
No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control?
No, ja bym też zaakceptował. No nie, nie ma takiej opcji.
Never! It was unthinkable, wasn't it?
Nie może tak być.
Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world?
O, chyba jestem na miejscu. Jestem chyba na miejscu. O Boże, nie. Powiem wam, że troszeczkę to wygląda jak taki portal, tylko że właśnie z Mind.
But here was the proof, the heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content, walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place.
Mind Control status offline.
And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all.
No, dokładnie tak. Mwaha. Ale zanim pójdziemy, ja sobie najpierw ładnie, skrzętnie, generality obejrzę wszystkie możliwe miejsca. Idziemy po schodach na górę. Zobaczmy, co tu mamy. Push the button number 4. Naciśnijmy. Number 4. Nic nie zrobił klawisz number 4. Tak, świecą się czerwone lampki. To jest zejście na dół. A to chyba dają workera. I ten worker... A nie, patrzcie, to jest 521. To są w ogóle dalej pracownicy.
Ej. Pracownik 0001, to jest chyba pierwszy pracownik, który tutaj pracuje i on chyba będzie miał najlepszy full wypas, ale z tego, co widzę, ma standardowe biurko, więc nawet on nie miał wypasu. Naciśnijmy. Piątkę, nie działa. Mind... Wow, ho, ho, jaki duży ekran telewizyjny. No wolę nacisnąć ten guzik najpierw, bo nie chcę tam wejść i nie... A, no czerwone guziki, no o właśnie. No. Nie mogę nacisnąć czerwonego guzika, aż było zapewne słychać, jak naciskam <laughs> na guzik. Ze względu, że czerwone guziki to są moje ulubione. Dobra, idźmy zobaczyć. Ale taki monitor. To by mi się dopiero... O, tam jest...
And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for.
Tu jest HP, tam jest mapa w Infestation. Nie, w Infestation mapa jest tu, nie. Mapa jest na M na Infestation. Czy zakończyć, czy nie zakończyć? Mind controls idle awaiting input. Tam jest konsola. Tam mamy co? Ej, wow, przed chwilą wydawało mi się, jakby on tam wskoczył. O. Mind input system, coś tam, coś tam. Nie, nie wyłączę. Niech się męczą dalej. Nie wyłączą, nacisnąłem, żeby wyłączyć. No dobra, no trudno. Daliśmy off, więc niech będzie off. Halo? Ej, ale nie wyłączyłem go chyba. Albo wyłączyłem go? Ej. Ja tam widzę w ogóle coś.
Blackness and a rising chill of uncertainty.
No dokładnie, ciemność. Miałem przed chwileczką.
Was it over?
Miałem takie wrażenie przed chwileczką, co jest grane. Uuu.
Yes. He had won. He had defeated the machine, unshackled himself from someone else's command.
Na pewno będzie Trolling Master Chief i okaże się, że to było tylko taki test i dalej będę w grze.
Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved.
No tak jak myślałem.
Where had his co-workers gone?
Dobra, idziemy równo z światełkiem.
How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold?
O.
But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness.
O. Trochę mi to się kojarzy jakby, nie wiem, z jakimś typu Elysium czy coś. Że wszędzie są maszyny dookoła, a w środku w tym pierścieniu były normalne real life, które tak naprawdę powiedziawszy nie było normalne, bo było pod kontrolą iluś tam ludzi, tak naprawdę powiedziawszy.
Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel.
Ale drzewka są, dom jest. W sumie mogę zostać w tej grze.
Whatever life he lives, it will be his.
W takim życiu, co mi przeszkadza? Trochę wygląda, jakby to była Szkocja jakaś.
And that was all he needed to know.
It was perhaps the only thing worth knowing.
Chociaż nie do końca.
Stanley stepped through the open door.
Gdzie to są drzwi? Nie ma drzwi. Uuu.
Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him.
O, jakie świeże powietrze.
This was exactly the way, right now, that things were meant to happen.
No i zobaczmy.
And Stanley was happy.
Aha, czyżby takie to było zakończenie, że udało mi się przejść w jakimś sposobie grę? Czy zaraz się okaże, że to było znowu jakiś trolling master? Chyba jednak nie, chyba jednak skończyłem sobie na zielonej trawce. No, zielonej trawce z domkiem. No tak na to wygląda, że tak to na tym się tak to kończy, więc myślę, że to by było najlepsze w tym wszystkim. Więc no nie, bo było z drugiego odcinka. To jest ciekawe, bo nawet wśród wszystkich znajomych, jak graliśmy czy coś, to jeszcze nie doszliśmy, przynajmniej jak ja byłem wśród znajomych, albo opowiadaliśmy, nie doszliśmy do jakiejś wizy zielonej, więc coś fajnego, nowego, więc dzięki wam bardzo i do zobaczyska na trzecim odcinku. Trzymajcie się. Pozdrowienia i wesołych świąt, bo już jutro w sumie są święta.